Pełnomocnikiem Komitetu Referendalnego. Chciałbym podziękować Państwu za udział w dzisiejszej konferencji. Chcieliśmy krótko podsumować działania związane z naszą inicjatywą. W niedzielę referendum, święto demokracji na, na terenie Nysy, gminy Nysa. Zapraszamy wszystkich mieszkańców gminy do, do udziału w tym wydarzeniu. Jest to niewątpliwie historyczne wydarzenie w, w dziejach miasta. Mamy do, doświadczenie tutaj z ostatnich dni, z ostatnich tygodni, gdzie władza wprost zniechęcała mieszkańców. My nie idziemy tą drogą. My chcemy wszystkich zaprosić do, do udziału, zarówno zwolenników, jak i przeciwników obecnej władzy. Według nas ważne jest to, aby każdy z nas zabrał głos. Jest to inicjatywa nasza, oddolna, społeczna. Tego się trzymamy. Jesteśmy z dala od polityki, z dala od wszelkich stron politycznych, waśni i tej polsko-polskiej wojny, którą obserwujemy na co dzień. Zapraszamy serdecznie. Przyjdźcie Państwo na referendum, zagłosujcie w sprawie ważnej dla nas wszystkich. W ostatnich tygodniach, tak jak wspomniałem, miała miejsce kampania antyreferendalna. Uważamy, że ta kampania wbrew pozorom przyczyniła się do naszej inicjatywie, przyczyniła się temu, aby rozgłos był jeszcze większy na terenie miasta. Wszystkie te y, rzeczy, które się ostatnio w przestrzeni publicznej działy, czyli niszczenie banerów, niszczenie samochodów, y, wszelkiego rodzaju zastraszanie nas, y, wszystkie te, te kwestie y, tak naprawdę wpłyną na wynik referendum, wpłyną na to, że ludzie jeszcze bardziej zmobilizują się do tego, aby wziąć w tym udział, widząc całe to zło, które, które dzieje się w ostatnim czasie. Nie ma naszej zgody, nie ma naszej zgody od września na to, co widzimy, nie ma naszej zgody na to, co widzieliśmy w trakcie powodzi, na tą dezercję, tchórzostwo, na to, że zostaliśmy tak naprawdę zostawieni w tym czasie sami sobie. Powódź była początkiem tego, dlaczego tutaj dzisiaj stoimy i, i dlaczego zaangażowaliśmy się w inicjatywę referendum, bo referendum to nie sposób dojścia do władzy, jak przedstawiają to, wła- to władze nyskie. Referendum to y, sposób na ocenę władz w ostatnim czasie. My chcemy władzę oddać pod y, opinię mieszkańców, bo uważamy, że władza zawiodła w najważniejszym momencie. Tak naprawdę to nie to, czy powstanie jeden chodnik, czy powstanie kolejne przedszkole, czy powstanie pomnik w rynku, to, to nie jest najistotniejsze. Powódź pokazała, że najistotniejsze dla nas, dla mieszkańców jest bezpieczeństwo. To jest podstawa funkcjonowania nas i funkcjonowania tutaj na terenie miasta, tego, żebyśmy się my i nasze rodziny czuli bezpiecznie, a z tymi ludźmi nie możemy się czuć bezpiecznie. Dzisiaj mamy jezioro pełne wody, dzisiaj mamy władzę, która powołuje się na komunikaty Wód Polskich. Burmistrz w trakcie powodzi zapewniał, że wszystko jest w porządku. Mówił, że na pewno mając ten zbiornik nic nam nie grozi. Mówił, że Wody Polskie trzymają rękę na pulsie, że jesteśmy bezpieczni, wszystko jest pod kontrolą. Dzisiaj powtarza te słowa. Ja przypominam, że po powodzi to właśnie burmistrz jako pierwszy obwinił Wody Polskie za sytuację, która miała miejsce. Ja wiem doskonale, że wody nie dało się zatrzymać własną piersią, ale kwestie takie jak ewakuacja miasta, zarządzanie tą ewakuacją, wskazanie miejsc, środków transportu, wszelkich innych które należało, ruchów, które należało wykonać w tamtym czasie. Tego nie było, to wszystko zawiodło. Mieliśmy za to chaos, mieliśmy dezinformację, za to odpowiedzialni są ludzie siedzący w tym budynku i w niedzielę należy wystawić tym ludziom rachunek. Należy przyjść i zagłosować w referendum za ich odwołaniem. Oczywiście, jeżeli ktoś ma inne zdanie, nie zgadza się ze mną, niech przyjdzie na referendum i zagłosuje za tym, aby ta władza pozostała na swoich stanowiskach. W mojej ocenie ta władza zawiodła w najważniejszym momencie i dlatego odbywa się to referendum tylko i wyłącznie. Wybory są następnym etapem. My nie mówimy o wyborach, bo naszym celem nie jest dojście do władzy, nie jest przejęcie władzy w Nysie. Naszym celem jest, tak jak powiedziałem, to, żeby referendum się odbyło, żeby ludzie mogli zabrać głos i wyrazić opinię na temat tego, co widzieli w ostatnich tygodniach.
Komitet Referendalny Nysa. Zbliżamy się do końca tego, co planowaliśmy od dłuższego czasu, tego, co się wydarzyło z pomocą wielu przychylnych nam ludzi. Bo to nie tylko komitet, to ludzie przychylni komitetowi, którzy, którzy skupili się wokół nas. To ludzie, tak jak mój przedmówca wspominał wcześniej, którzy nie chcą dojść do władzy, tylko chcą tą nieudolną władzę obalić. I to nie tylko powódź, która, która wydarzyła się i była tym katalizatorem powodującym zebranie się grupy inicjatywnej i doprowadzenia do referendum, to też inne działania. Burmistrz porusza się z niskich pobudek wokół, wokół spraw, które ja nazywam sloganami. Tam nie usłyszymy żadnych konkretów. Tam jest cały czas pasmo nieustających sukcesów, sukcesów, które nie należą do burmistrza tak naprawdę, bo powstanie, powstanie fabryki pod Nysą, czy powstanie innych stanowisk pracy w postaci parków handlowych, to nie jest sukces burmistrza, to jest sukces ludzi, którzy podjęli się trudnego zadania polegającego na inwestowaniu w tym mieście. Dziękujemy wszystkim, którzy, którzy pomagali nam przez ten cały czas. Zapraszamy oczywiście wszystkich, bez względu na to, jaką opcję reprezentują, żeby pojawili się przy urnach i żeby dopełnili tego obowiązku demokratycznego, o który walczyli nasi ojcowie, dziadkowie i pradziadkowie. Dziękuję bardzo.